Rama już w konserwacji, zabezpieczona. Wiadomo, ocynk, ale dodatkowa powłoka, nic nam nie zaszkodzi. A tutaj ściągamy kabinę od ramy. Tutaj mamy już ją na tyle wydźwiganą, że powinna nam przejść pod kołem. Teraz zostało przód dźwignąć i wyjeżdżamy z tym. Jest pierwsza w nocy. Pierwsza w nocy, piątek. Udało nam się wyciągnąć skrzynię, rozebrać częściowo ramę. Oczywiście pękła w pół. Do końca nam pękła, ale mamy uratowany, wyciągnięty most. Wał jeszcze wisi. Teraz trzeba zrobić listę brakujących części, które brakują do zawieszenia, żeby dalej, dalej działać. Także na dzień dzisiejszy kończymy. Wszystkim kolejny dzień zmagań. Udało się. Ostatnimi czasy nie udało się, a dzisiaj przywieźliśmy tlen. Wypaliliśmy tuleję, wybiliśmy ją. Było ciężko, ale udało się wytargać. Części już też nam przyszły, poliuretany, nowe zawiesia, nowa tuleja. Także bierzemy się do składania. Mamy nadzieję dzisiaj to jeszcze wrzucić na ramę. Taki urywek, bo kabina nam przeszkadzała przy warsztacie. Przewieźliśmy ją na takim motyleczku na działkę. Na działce teraz nam tu nie przeszkadzamy, możemy działać dalej. To udało się, zdobyliśmy górne wahacze. Jeden, drugi gdzieś tu leży. No. Mamy dwa górne wahacze, także możemy, że tak powiem, działać dalej. Zostało do przełożenia, to już trochę jest porozbierane, ale zostało nam do przełożenia jeszcze, jak widzicie, rozkuć zawieszenie przednie, wymienić wahacze. Zobaczymy, może jeszcze jakieś poliuretany, ale na teraz to na tyle. Wszystkim postępy, jakie mamy, to założony silnik na nową ramę razem ze skrzynią, przewody poprzerzucane i udało nam się dostać koła. Koła już też mamy zamontowane razem z hakiem. Także tak jak widzicie, postępy idą do przodu. Tutaj mamy na garażu już do rozebrania, upaliliśmy ramę i musimy przerzucić teraz całe przednie zawieszenie. Poliuretany już też przyszły. Mamy nowe amortyzatory, nowe wahacze i cały zestaw poliuretanów na przód.